Będzie więcej dróg rowerowych. Zanim jednak powstaną, mieszkańcy muszą się liczyć z utrudnieniami czy zmienioną organizacją ruchu. Sprawdźmy drogowe i nie tylko zmiany w Poznaniu. Dzień dobry, ja nazywam się Jakub Szustakowski, a Państwo oglądają serwis komunikacyjny. Kolejne zmiany w ciągu m.in. ulicy Solnej, w miejscu, gdzie powstaje droga rowerowa. Tu wykonawca będzie kładł ostatnią warstwę nawierzchni jezdni wzdłuż powstającej drogi rowerowej. Z tego powodu od 20 do 23 marca kierowcy muszą się liczyć z odcinkowym wyłączaniem prawego pasa ruchu ulic Małe Garbary, Wolnica i Solnej w kierunku Alei Niepodległości. Czasowemu zamknięciu ulegną też skrzyżowania ulic Małe Garbary z Boźniczą i ulicą Święty Wojciech, a także skrzyżowania ulic Wolnica Działowa i Solna Hejmowskiego. Na czas prac przystanki Małe Garbary i Solna zostaną przesunięte. Pierwszy z nich znajdzie się na ulicy Garbary, a drugi w obręb skrzyżowania z ulicą Hejmowskiego. Po zakończeniu prac łatwiej dla rowerzystów i nie tylko będzie także na poznańskich ogrodach, na skrzyżowaniu Szpitalnej i Dąbrowskiego. Tam powstaje przejazd rowerowy. Oprócz tego w kilku miejscach pojawi się zieleń niska, a pobliskie przejście dla pieszych zostanie przystosowane dla osób z niepełnosprawnościami. W związku z pracami od 18 marca można tu natrafić na utrudnienia. Fragment ulicy Szpitalnej przy skrzyżowaniu z ulicą Dąbrowskiego wraz z przejściem dla pieszych są zawężone. Prace w tym miejscu mają potrwać do końca kwietnia. Metamorfoza czeka też dworzec Junikowo. Tam do wymiany pójdzie wysłużone już zadaszenie. Remont ruszy w najbliższą sobotę i ma potrwać 6 miesięcy. Zadaszenie zyska nowe oblicze. Wykonawca założy nową izolację, a na ścianach bocznych zamontuje panele żaluzjowe, które docelowo będą pokryte zielenią. Remont oznacza szereg zmian w komunikacji miejskiej. Trasy trzech linii zostaną skrócone do pętli Budziszyńska. Pojawi się linia wahadłowa nr 91, kursująca wzdłuż ulicy Grunwaldzkiej. Niektóre linie autobusowe pojadą innymi drogami niż dotychczas, a 5 z nich będzie miało wydłużone trasy z Junikowa do pętli Budziszyńska. Szczegóły na temat zmian w komunikacji miejskiej można znaleźć na stronach ZTM i MPK. To już wszystkie informacje w tym wydaniu serwisu komunikacyjnego. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.